Bardzo serdecznie witamy na terenie Instytutu Lotnictwa, gdzie będziemy mieli dzisiaj, mam nadzieję, że przyjemność, uczestniczyć w konferencji Raport o innowacyjności sektora lotniczego.
Nasz przemysł teraz i nauka jest bezpośrednio w relacjach międzynarodowych, świadczy usługi i produkuje na rzecz międzynarodowych największych koncernów. Z tego powodu jest w pierwszej lidze. Gdyby nie była w pierwszej lidze, po prostu nie mielibyśmy zamówień, nie mielibyśmy zapotrzebowań, nie produkowalibyśmy w Polsce dla Airbusa, Sikorskiego, Pratt Whitneya, General Electric. Przemysł lotniczy ma o czym mówić, ma się czym chwalić. To spotkanie wzajemne, mam nadzieję, zwiększy możliwości naszej krajowej współpracy.